Chciałem serdecznie wszystkich powitać, panie i panów opiekunów oraz dziewczęta i chłopców, którzy przyszli na spotkanie. Pan dyrektor Mierzejewski już się przedstawił, zobaczcie, on to ma dobrze, może codziennie być na basenie ile chce. Wprawdzie mało się może pluskać, bardziej musi tutaj pracować, ale mimo wszystko myślę, że nie jedna uczennica czy uczeń pewnie by chcieli kiedyś pana dyrektora zastąpić. To jest oczywiście możliwe. Bardzo się cieszymy z takiej dużej frekwencji, że tak dużo jest tutaj was wszystkich. Ostatnio tak dużo na trybunach było ludzi, jak otwieraliśmy basen. Niektórzy już nie pamiętają, to już prawie 2 lata upłynęło, chociaż jeszcze nie do końca. Wtedy, nie wiem, czy dziewczyny i chłopaki pamiętają, niektórzy może byli, ja wtedy pana przewodniczącego Darka Maciaka wrzuciłem do wody. Jakbyście chcieli, to mogę to zrobić jeszcze raz w marynarce, w garniturze. O, wspaniale, bardzo dobry pomysł. <laughs> Chociaż może mu tego oszczędzimy, bo wiem, że tamten garnitur nie wiem, czy jeszcze się nadaje do użytku. Chyba się nie nadaje, ponieważ ma chyba ostatni, to już mu damy spokój. Ale to są takie wspomnienia bardzo dla nas ważne, bo jak widzicie, dzięki waszej obecności, waszych opiekunów, trenerów, naszych tutaj wszystkich pracowników, widać, że basen po prostu jest potrzebny. Chciałem dzisiaj bardzo podziękować wszystkim, którzy zorganizowali ten bardzo ciekawy program nauki pływania. On ma taką długą nazwę, ja całej nie pamiętam, ale wiem, że bardzo wielu młodych ludzi, fajnych, młodych, wysportowanych ludzi chciało skorzystać z tego programu. Tak jak pan dyrektor wspomniał, troszkę my tutaj dorzuciliśmy grosza z samorządu, trochę też było pieniędzy zewnętrznych i przez to można było taki ciekawy program zorganizować. Ja myślę, że wszyscy mogli choć odrobinkę skorzystać, a po to samorząd, Rada Miasta z panem przewodniczącym, czy my z panem prezydentem i naszymi współpracownikami, my po to pracujemy, żeby właśnie takie propozycje, takie możliwości w Ostrołęce, zwłaszcza dla młodych ludzi, były. Raz jeszcze bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom, ale chciałem też jeszcze raz bardzo podziękować panu dyrektorowi i wszystkim jego współpracownikom, zwłaszcza paniom i panom ratownikom, instruktorom, którzy prowadzili zajęcia i którzy, jak wiecie, sami bardzo dużo potrafią, ale chcą też tym, co umieją, dzielić się z swoimi podopiecznymi, ze swoimi wychowankami. Bardzo Państwu dziękuję, to są naprawdę nasi niezwykli współpracownicy. Zauważyliście, raz jeszcze to podkreślam, jeśli człowiek sam czegoś się nauczył, czymś jest mistrzem, to bardzo dobrze, jak umie się podzielić z innym człowiekiem, zwłaszcza z młodszym, żeby przekazać mu choćby część swoich umiejętności. Bardzo dziękuję za spotkanie. Rozumiem, że pan dyrektor kilka jeszcze danych, a ewentualnie pan przewodniczący rady, który trochę lepiej ode mnie pływa, ale za to moim zdaniem gorzej gra w piłkę nożną, choć jeszcze nie wiem, czy to do niego dotarło. Dziękuję bardzo.